Zacznij rozwiązanie tego przykładu od dorysowania dodatkowych odcinków. Narysujmy jeszcze odcinek AC oraz odcinek BC. Zauważmy, że wszystkie odcinki AC, BC oraz AB należą do ścian tego sześcianu, czyli są to przekątne ścian. A zatem możemy stwierdzić, że długość tych odcinków jest sobie równa. Możemy zapisać, że odcinek AB równa się długości odcinka BC i długości odcinka AC. Stąd wniosek, że trójkąt ABC jest równoramienny. Natomiast skoro prowadzimy z wierzchołka C odcinek CD, który dzieli nam bok AB na połowę, bo wiemy, że długości odcinków AD i BD są sobie równe, to oznacza, że odcinek CD jest wysokością tego trójkąta równobocznego. Dlatego możemy stwierdzić, że odcinek AB jest prostopadły do odcinka CD.